Cześć i czołem, witam Was serdecznie, tu Łukasz Zardzewiały. Słuchajcie, jestem po raz kolejny z wizytą w Riverfoxie. Znaczy się, przyszła wiekopomna chwila i moment, w którym powstała nowa łódka. Widzieliście na moim kanale nie jeden film o tych łodziach, więc teraz postanowiłem przybyć po raz kolejny i zaprezentować Wam dwie nowe łodzie. Nowe, odświeżone, natomiast jedna to taki totalny hicior na polskim rynku, bo chyba nikt do tej pory nie zrobił łódki z laminatu w takiej konfiguracji, w takim wyposażeniu. Zapraszam Was do oglądnięcia filmu. Jestem właśnie teraz na łodzi riverfox 500 modelu single console, która będzie wyposażona w nową echosondę Explore Humminbirda, tak samo jak i w silnik Minn Koty 24, bo już zacnych, słusznych rozmiarów jest łódka, więc potrzebuje mieć ten potężny napęd. Z tyłu jednostka Yamahy 130 koni, żeby można było pływać po dużych wodach i nie bać się fal. Słuchajcie, łódź jest skonstruowana generalnie po to, żeby właśnie służyła nam na większych zbiornikach. Jak już pewnie wiecie, niejednokrotnie widzieliście jakieś przebitki z firmy riverfox, że ta łódź startowała w niejednych zawodach na jeziorze Vanar, w Szwecji, w Holandii, sprawia się na Zatoce Gdańskiej, na Rugii. Więc tak, słuchajcie, jak widzicie, nowa konsola w tej 500 jest specjalnie zaprojektowana i zrobiona. Dwa fotele uchylne, tak, można nim regulować długość przesuw, zobaczcie sobie, jak chcecie sobie dopasować, wysokość tak samo. Generalnie z przodu mamy trzy bakisty, właściwie to mamy cztery, bo mamy tak samo na mokrą bakistę, na linki. Po bokach są, zaraz zaproszę Was do środka, po bokach są dwie bakisty na wędki, z tyłu są trzy bakisty, jedna 97 litrów na ryby, żywe ryby do przechowywania podczas zawodów. Więc zapraszam Was do środka, przejdziemy się po pokładzie i wszystko zobaczycie. Zaczynamy od dziobu. Słuchajcie, pierwsza bakista, o tamta, cyk, bakista mokra, tu linki, proszę bardzo, kotwica, możemy tutaj trzymać. Bakista z przedniego pokładu pierwsza, proszę bardzo, o, cyk. Zobaczcie, nawet widać, jak ładnie wypolerowane i widać mnie. Słusznych rozmiarów, zobaczcie, można zobaczyć, że naprawdę jest obszerna. Teraz hicior. Słuchajcie, bakista, dwie przednie tutaj łączone ze sobą, bardzo, bardzo obszerne. Tu jeszcze wszystko, że tak powiem, będzie się kończyło robić. Zobaczcie.
A tutaj po środku, zobaczcie, jest taka sytuacja, te bakisty są na przelot robione, tak? Można, że tak powiem, podać sobie rękę po drugiej stronie. Natomiast mamy tutaj sytuację taką, że dzięki temu w tej części tutaj jest zagospodarowany akumulator. I teraz Wam tu pokażę. O, jest tu jedna jednostka do silnika dziobowego. Można jeszcze zmieścić na przykład następny akumulator i następny, plus oczywiście pokaźnych rozmiarów bakista lewa i bakista prawa. Tu są jeszcze dostępy zrobione po to, żeby można było jeszcze kawę przyciągnąć, bo będzie montowana na pewno jeszcze jedna echosonda. Więc tu są potężne bakisty na to, żeby pomieścić swoje rzeczy. Zamykamy. Tak jak mówiłem Wam, konsola, proszę bardzo, nowutka, ogarnięta, Humminbirdzik z przodu, miejsce na kubeczek, zegary. I teraz sytuacja związana z dwoma bakistami, o których mówiłem, na wędki. Pierwsza jest tutaj, po prawej, druga po lewej stronie. Zapytacie się, czemu nie jest oklejona wykładziną jak te wszystkie inne, a więc dlatego, że tutaj będzie bezbarwna folia z miarką. Wiecie, mierzymy często szczupaki, generalnie okładzina, wykładzina, oklejone są bakisty, po prostu się brudzi, więc można to zrobić w ten sposób. Tutaj są kable puszczone, wszystkie, one będą jeszcze zabudowane odpowiednio. Bakista na wędki, jak się patrzy, sztuk jeden. Będą zamontowane jeszcze siłowniki. Oczywiście bakista na wędki sztuk 2, więc tak na dobrą sprawę można cały swój dobytek tu pomieścić. Teraz tak, bakista mokra, mokra, bo na żywą rybę, proszę bardzo. O, tam są jeszcze kartoniki po ładowarkach. 97 litrów. Co ciekawe i ważne, ta bakista jest tak wysoko ponad linią wody, że mamy tylko i wyłącznie dopływ wody poprzez pompkę zewnętrzną zaciąganą, a spust wody jest grawitacyjny, więc tutaj wszystko elegancko spływa i ta bakista będzie bardzo sucha. Tutaj jest bakista, proszę bardzo, następna. O, tu są pudła zmagazynowane. Bardzo duża, pojemna, następna z bakist. No i można powiedzieć, że bardzo ważne miejsce, czyli akumulator rozruchowy, zbiornik 100-litrowy paliwa, dokładnie, możecie pojechać na długi, długi czas na ryby. Tutaj są złapane trzy akumulatory 50, jakby jeden nie zatrybił, coś by się z nim stało, można popływać jeszcze na dwóch, więc tutaj jest naprawdę rozwinięta sytuacja, rozwiązana w taki sposób, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Proszę, potężna bakista, do której wszystko też spływa z pokładu grawitacyjnie, a potem jest wyrzucane na zewnątrz. Także tak na szybko o łodzi Single Console 500 riverfox, a teraz przejdźmy do, że tak powiem, sedna sprawy, czyli riverfox 500 Beast. No i teraz jestem na drugiej łodzi i zgadnijcie, co się zmieniło. Pokażę Wam wszystko, można powiedzieć, że od nowa. O ile zewnętrzna część kadłub się nie zmienił, no tyle środek wygląda zupełnie inaczej. Więc teraz przeglądnijmy, jak to de facto się zmieniło i co tu doszło nowego.
Zobaczcie, jak tu wszystko się zmieniło. Niesamowita sytuacja. Widzicie? Jestem na, można powiedzieć, tej samej łodzi, ale naprawdę zmiany są kolosalne. Jeżeli ktoś mi wskaże jakąkolwiek inną produkcję łodzi wędkarskich z pełną szybą, laminowanych, chylę czoła. Nie spotkałem, nie widziałem, więc może się mylę, ale pokażcie, przedstawcie, napiszcie. Słuchajcie, zaczynamy. Jednostka Suzuki, 115 koni. Echosonda Garmin. Silnik Kraken, Garmina także. Kierownica, no już na wypasie, można ją regulować, słuchajcie. O, cyk, można zmieniać kąty, wszystko. Także no niesamowita sytuacja, dopasujecie wszystko do siebie. Panel sterowania całej łódki, proszę bardzo, jest tutaj ogarnięte. Możemy sobie tu wszystko graficznie zobaczyć i zrobić. Fotele regulowane, tył, przód oczywiście, ale hydraulicznie, góra, dół, a także, proszę bardzo, ktoś niższy chce sobie wyjrzeć przez szybkę, która zakładam, nie wiem, jest zaparowana, cokolwiek, podnosimy ten tak zwany <laughs> podkolannik i nagle się staje tak zwanym poddupnikiem i proszę, siedzimy już wyżej, możemy zerkać przez szybę nad szybą, tak? Miejsca nie brakuje. Baki zrobiło się tu o wiele więcej. Szyba, proszę bardzo, zobaczcie. Jedną ręką cyk, ściągamy szybę. Nie ma problemu. Wchodzimy na przód, łowimy, możemy wejść normalnie, nie trzeba się na bok przechylać, nic. Jesteśmy dalej przy konsoli. Miejsca na kubeczki? Proszę bardzo, gotowe. Można? Można. Dodatkowe gniazda. No i oczywiście tutaj mamy wszystko, zaraz po kolei opowiem. I tu jak widzicie, bakisty już są ładnie, wszystkie zrobione, tak jak cały tył. Dobra, zaczynamy. Idźmy do przodu. Właściwie z przodu nie zmieniło się nic. Mamy to jak na poprzedniej łodzi single console, czyli bakista mokra na rzeczy przednia i ta wielka tutaj z przodu z akumulatorami po części środkowej. Tu jeszcze jest platforma oczywiście na siedzisko castingowe. Z przodu mamy miejsce na dodatkowy włącznik podnoszenia trymu, jak siedzimy z przodu, więc tutaj następna rzecz, która jest bakist, proszę. Bakista, cyk, gotowa, proszę. Jest, jest. Zamykamy. Bakisty boczne, widzieliście, takie same jak poprzednie. No ale tutaj mamy niespodziankę. Jak chcecie przewieźć kogoś jeszcze dodatkowo, to macie możliwość posiadania siedzisk. Proszę bardzo. Jedno siedzisko, cyk.
Drugie siedzisko, cyk. A co najciekawsze, mamy jeszcze tutaj dostęp do dodatkowej bakisty w środku. Zobaczcie. Także jakby ktoś potrzebował bardzo dużo miejsca w łodzi na pakunki, no to tutaj możemy sobie poszaleć. A żeby nie było jeszcze tak hop siup, to pod tymi siedzeniami mamy dostęp do bakisty właśnie tej tutaj głównej, czyli te siedzenia odchylamy. Proszę bardzo, cyk. Tu już otwierane było, jest przestrzał, proszę bardzo. Mamy jakiś tobołek tu konkretnie, nie trzeba sięgać stąd. I druga jest identyczna sprawa, tak samo wykonana. Więc łódź prezentuje się zupełnie inaczej wewnętrznie niż poprzednia, aczkolwiek użytkowo może chcieć dopasuje zawsze do siebie, do swoich preferencji. Mamy możliwość skonfigurowania łodzi na własne potrzeby, na własne życzenia. Wystarczy oczywiście chcieć, wystarczy przyjechać na przykład, zobaczyć samemu, jak to wygląda. Ostatnio na Rybomanii, na targach wiele osób oglądało z podziwem nową produkcję firmy riverfox, więc mam nadzieję, że i Wam przypadło do gustu. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, na razie, cześć.